Radio Kraków.
To cykl Cyberświadomi w domu i w szkole i po raz kolejny gość programu doktor Joanna Rzońca, Instytut Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego, ekspertka Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli.
Dobrze.
Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o sztucznej inteligencji w edukacji, obecnej już od dawna zakorzeniła nam się sztuczna inteligencja. Pani doktor.
Tak, myślę, że m- można e, tak powiedzieć, że się zakorzeniła, e, aczkolwiek oczywiście e, każda szkoła, każdy uczeń, każdy nauczyciel, no tutaj w różnym stopniu e, korzystają i jestem świadoma tego, że też pewnie znajdą się takie osoby, które e, nie korzystają. E, Ta sztuczna inteligencja w edukacji, znaczy e, tak w ogóle to chciałam powiedzieć, że e, mamy na myśli przede wszystkim tą generatywną sztuczną inteligencję, bo sztuczna inteligencja jest w naszym życiu i w edukacji ona jest obecna już od dawna. Natomiast ta generatywna sztuczna inteligencja, która wcześniej była dostępna tylko dla ludzi z branży, w tym momencie, znaczy już od dwóch lat, tak, jest, jest dostępna dla każdego użytkownika sieci. I ja tutaj widzę takie dwa obszary problemowe. Z jednej strony ta sztuczna inteligencja w edukacji, ale właśnie jakby w rękach uczniów, a druga w rękach kadry nauczycielskiej. I widzę tutaj różne wyzwania i, i różne problemy, ale też różne szanse.
To od uczniów, od szans i zagrożeń właśnie rozpocznijmy.
Od uczniów. Od uczniów. Uważam, że narzędzia sztucznej inteligencji, takie jak na przykład chociażby ten chat G P T już, którego, którego wszyscy znają, może wspierać na, nauczanie, ale no, trzeba to było zrobić z głową. I gdzie na przykład ja widzę zastosowanie takie, myślę, bardzo sensowne czata G P T. Ja widzę, od wielu lat stosuję u mnie na lekcjach taki projekt, realizuję Sztuka Mówienia, gdzie ćwiczymy z uczniami właśnie takie wypowiedzi publiczne, no bo wypowiedź przed klasą też jest formą wypowiedzi publicznej. Ja im tam przedstawiam, ja jako ja wychodzę i przedstawiam, prezentuję im różne formy wypowiedzi. I widzę, że z roku na rok jest coraz gorzej. E, bardzo się wstydzą. E, I e, mam coraz mniej takich e, chętnych, co się sami zgłaszają. E, widzę taką możliwość e, użycia na przykład czata G P T w nauce języków obcych, kiedy uczeń na początku musi oswoić się i wstydzi się na przykład powiedzieć głośno jakieś słowo w obcym języku, no bo się wstydzi, po prostu się wstydzi mówić, ma taką blokadę.
A na przykład powiedzmy przed takim narzędziem teraz Chat G P T możemy sobie też jakby na głosówkach rozmawiać z nim. Więc widzę to, że ten uczeń może do tego czata mówić i nie wstydzić się, tak? Czyli właśnie tutaj ten obszar taki, że on sobie ma, najpierw może poćwiczyć, a ten Chat G P T jest nieskończenie cierpliwy, tak? I cały czas będzie, prawda, w, w, gdzieś tam w pogotowiu i, i, i się nie zmęczy, tak? Nie zmęczy, więc tutaj widzę, że takie ćwiczenia polegające na tym, że trzeba ileś tam razy powtarzać, tak, to tak. Natomiast no oczywiście no, zagrożenia. No, zagrożenia są takie, że y, uczniowie mogą się y, uzależnić od y, treści takich, które już dostają gotowe.
Generatywnych, tak, oczywiście.
Y, I nie ma tego całego procesu tworzenia tych treści. I to się fajne wydaje, no bo prawda, no szybciej i, i generalnie mamy później, nie wiem, czas na inne rzeczy przyjemne, ale y, bardzo dużo, no i młody człowiek sobie nie do końca zdaje sprawę z tego, co on traci, tak? Bo ten cały proces dochodzenia do pewnych, to on jest cenny, a nie efekt na końcu. I tutaj nauczyciele, myślę, że no mają trochę na sumieniu, ponieważ nauczyciele oceniają często efekty, a nie, nie zawsze mają czas, czy możliwości, czy no, no już trudno mi powiedzieć, ale tak, właśnie.
Sposób dochodzenia. Mhm.
I to, to myślę, że tutaj y, uczniom trzeba by było właśnie pokazać to, że droga jest cenna, nawet niezależnie od tego, czy dojdziesz do tego celu i czy to będzie jakiś spektakularny sukces na końcu, meta taka, że wszyscy tam krzyczą i konfetti leci. Droga jest ważna. I tutaj widzę niebezpieczeństwo, że uczniowie sobie będą po prostu szli na skróty i kiedyś w przyszłości, nawet nieodległej, za kilka lat już, jak gdzieś tam będą musieli coś zrobić i yy, metaforycznie prąd, e, po prostu prądu zabraknie, to sobie po prostu nie poradzą, będą bezradni. Tu widzę zagrożenie, jeżeli chodzi o uczniów.
Pani doktor, rozumiem, że możemy odwrócić tę sytuację i y, nauczyciel, wykorzystując sztuczną inteligencję czata G P T, też będzie miał przed sobą takiego ucznia, który zawsze z zainteresowaniem będzie słuchał. Ale to nie o to chodzi.
Tak, tak, to nie o to chodzi. I mogę o zagrożeniach <laughs> najpierw, bo widzę takie niebezpieczeństwo.
Proszę bardzo.
Ja maniakalnie zapisuję się na wszystkie szkolenia dotyczące sztucznej inteligencji w edukacji, dlatego że ciekawi mnie, w jaki sposób przedstawiane jest to przez różnych edukatorów właśnie. I niepokoi mnie to, że bardzo wielu edukatorów, którzy właśnie takie szkolenia przeprowadzają, jako jedną z zalet przedstawiają to, że na przykład Chat G P T może sprawdzać klasówki, albo wystawiać właśnie jakieś tam oceny z wypracowania.
No tutaj widzę dosyć duże niebezpieczeństwo, dlatego że udzielanie informacji zwrotnej to nie jest wpisanie liczby punktów, a potem do rubryczki odpowiedniej w dzienniku oceny. Informacja zwrotna ma bardzo ważne zadania związane z rozwojem ucznia, z całym procesem edukacyjnym. No i to tak nie jest. Oczywiście, jak robimy jakieś krótkie formy takie testowe, że jest tam, nie wiem, A B C, dobrze, no to niech ten czat już to policzy. Ale jakiekolwiek inne formy, gdzie ten uczeń właśnie przechodzi przez jakiś proces, czy to pisze wypracowanie, czy to, czy to nie wiem, tworzy coś innego, czy to jest y, jakaś forma inna jego pracy, którą on prezentuje, to ja tutaj bym się nie posiłkowała sztuczną inteligencją w tym sensie, żeby ona całkowicie mnie zastąpiła, ewentualnie do jakiegoś takiego, nie wiem, porządkowania może danych w tabelce. Natomiast udzielając informacji zwrotnej, my nie tylko wskazujemy na błędy, ale pokazujemy, co ten uczeń, prawda, że tutaj zrobiłeś dobrze, tutaj zrobiłeś, tutaj zrobiłeś dobrze, ale też możemy go na- nakierować. Zobacz, tutaj, jeżeli chciałbyś to rozwinąć, możesz iść w tym kierunku, prawda? E, możesz sp- spróbować z tego, e, z tej strony na przykład. A popatrz, rozwiązałeś dobrze to zadanie, ale wiesz, można rozwiązać go jeszcze inaczej. Ja ci pokażę inny sposób i też może to zainteresować ucznia. E, Także to jest takie wsparcie też i ta rozmowa, która się też wtedy wywiązuje. Czy nawet ten, kiedyś uczeń się bardzo śmiał, ponieważ <laughs> komentarz mój do jego pracy był dłuższy niż jego praca. Także przyszedł i tak powiedział, że pani się bardziej napracowała niż ja. Ale to było takie miłe, bo on to docenił, prawda, że, że ja tak, tak się jakby pochyliłam nad jego pracą. Także tutaj widzę duże niebezpieczeństwo i wcale to nie jest takie fajne, że ChatGPT będzie za nas sprawdzał e, sprawdzian albo układał. Jak ChatGPT może układać sprawdzian za nas, jak on nie wie, co myśmy zrobili na lekcji? Ja jak pracuję z jakąś klasą, mam ten sam temat, to załóżmy ten sam temat w trzech różnych klasach omawiam i w każdej klasie to wychodzi troszkę inaczej, ponieważ każda klasa jest inna. Jedna zadaje pytania, inna nie zadaje pytań. E, I ja te sprawdziany muszę dopasować jakby do tego, co się działo ze mną na lekcji, o czym żeśmy rozmawiali. Czasem coś wypadnie, tak? Czasem coś jest innego, więc ja bym tego nie oddawała czatowi G P T na przykład. Ale y, widzę duży potencjał w tym, że można sobie y, czy to ładniejszą prezentację zrobić, która będzie wizualnie bardziej taka e, przyjemna i, i y, uczniowie będą mogli no, z większą przyjemnością właśnie z niej korzystać. Czy to właśnie porządkować dane y, w tabelce.
Czyli taka praca z danymi, taka, taka analityczna, tak? Bardziej taka, w sensie, nie może nie analityczna, taka, gdzie, gdzie po prostu mamy porządkowanie, tak, tych danych, żeby nam się jakiś tam obraz całości z tego, a wnioski już wyciągajmy sami.
I to jest puenta tej rozmowy. Doktor Joanna Rzońca, ekspertka Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Dziś o sztucznej inteligencji w edukacji. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Radio Kraków.